Mam na imię Malwina. Pochodzę z małej miejscowości koło Poznania, a oto moja historia. Zaczęło się od tego, że odkąd pamiętam, moi rodzice cały czas się kłócili. Jasne, każde małżeństwo się kłóci, ale moi rodzice to co innego. Potrafili zacząć awanturę o najmniejsze gówno. Tak było dzień w dzień. Na początku nie rozumiałam, o co chodzi i nie chciałam się wtrącać. W końcu byłam małym dzieckiem. Starsze rodzeństwo zawsze uciekało od tego tematu i zabierało mnie na dwór lub puszczało bajkę. Jednak z czasem oni również się odwrócili, z niewiadomych przyczyn. Ot tak po prostu. Wyprowadzili się i zostawili mnie samą. Później przyszła 8. klasa podstawówki. Kłótnie były coraz częstsze i głośniejsze. Zapisywałam się na zajęcia pozalekcyjne, byleby nie być w domu. Później kłótnie i krzyki przeniosły się na mnie. Mój ojciec miał mnie gdzieś i szczerze mówiąc, to sama nie wiem, czy wie, do której chodzę klasy. A moja mama na każdym kroku uświadamiała mi, że jestem najgorsza, że wszystko robię źle. Zostałam sama. I tak jest do teraz. Jedynymi osobami, na które mogę liczyć, są to moje przyjaciółki. Nie wiem, gdzie bym teraz była, gdyby nie one. Czasami mam też myśli samobójcze. I wiem, że teraz zabrzmi jak co druga nastolatka w tym wieku, ale to już zostawiam wam. Dziękuję, że mogłam się wygadać. Pozdrawiam, Malwina.